Cześć, witam Was serdecznie na ośrodku Devon Cliffs w Devon. Słuchajcie, jesteśmy tutaj pierwszy raz. Przyjechaliśmy tutaj na taki dłuższy troszeczkę pobyt, bo aż na 7 nocy. I za chwilę Wam pokażę, jaki dostaliśmy domek na tym ośrodku. A w kolejnych filmach będę Wam pokazywać ten ośrodek. Także słuchajcie, jak przyjeżdżacie to do Haven, to musi być Wasze nazwisko na domku, jeżeli domek jest gotowy. On jest otwarty, sobie zrywacie sobie tą plombkę i idziemy do środeczka. Zobaczymy, co dostaliśmy tym razem za domek. Pachnie świeżością, fajnie. Tak troszeczkę przy ulicy dostaliśmy ten domek, troszkę tak średnio powiedzmy, no ale to nie, jak się nie wybiera się miejsca, można było sobie dopłacić na przykład i mieć w jakimś innym miejscu, ale my tu jesteśmy pierwszy raz. Zobaczcie, taki dosyć przestronny domek. <laughs> Telewizor malutki jak na obecne standardy, ale domek jest ładny. Jest naprawdę dużo miejsca. Zobaczcie, lodóweczka. Tutaj mamy całą kuchnię. No ładny jest domek. Ładnie wygląda. Jest naprawdę przestronny. Troszeczkę jest inna zabudowa niż te w tych domkach, które do tej pory byliśmy. Kosztem tego korytarzyka, który był wcześniej. Łazienka, prysznic. To ja. No, bukowaliśmy dwie sypialnie. No i mamy dwie sypialnie. Tym razem się nie udało dostać większych metrażowo, ale sypialnia główna jest duża, co jest zaskoczeniem w tych czwórkach raczej. No i tu mamy pewnie jeszcze jedną łazienkę. Tak, jeszcze jedna łazieneczka bez prysznica, ale toaletka jest. No szkoda, że właśnie, że nie jest wyjście na tamtą stronę, że od razu nasze psiaki miałyby gdzie biegać. O, lepiej jakby wychodziło na tą stronę wejścia, no ale cóż, nie można mieć wszystkiego. No i zobaczcie, tak jak to w Haven. Porządnie, czysto, ładnie, schludnie, pachnąco. Tak jak to zawsze w Haven dostajemy domki. Także tym razem również widzę, że się nie zawiedliśmy na domku. Te domki dla piesków mogą być maksymalnie dwa pieski na domku. Także nasze dwa borderki przyjechały tutaj sobie z nami. Zaraz je tu wpuścimy. No i zobaczymy. Pierwsza penetracja przez pieski. Zamawiają.
Luna. Także jak widzicie, podoba im się. To tyle z dzisiaj. Jutro idziemy na ośrodek. Pójdziemy sobie nad morze, zaprowadzę Was nad morze, zobaczymy sobie, jak wyglądają tutaj te klify właśnie. Jak wygląda całe to zejście. Polatam sobie dronem, także do zobaczenia w kolejnym filmie.